Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Masz rybę? Nie masz ryby. Dzisiaj jestem nad wojskowym stawem. Dzisiaj jestem z pontonu, więc mogą wpaść jakieś fajne ryby. Szczególnie, że jest bardzo fajna pogoda do łowienia. I co? Zobaczymy. Na razie łowię na spławik, Mikołaj tak samo. I jakieś tam brania są. Przynęta to kukurydza. Mam też spinning tam gdzieś na brzegu. Na niego trochę połowiłem i totalnie nic się nie dzieje. Ale największym problemem ze spinningiem, masz rybę? Nie masz. Jest to, że zobaczcie, jak to wszystko zarosło. No jest tylko tam trochę miejsca, gdzie nie jest zarośnięte, a tak to wszędzie są rośliny w wodzie. Więc no spinning odpada. Ale zanim złowimy potwora, opowiem wam pokrótce o fishsurfing, czyli o dosyć przydatnej aplikacji dla wędkarzy. O jej ogólnych funkcjach opowiadałem wam w zeszłym roku, ale jakiś czas temu dodali nową zakładkę, jaką jest Marketplace. Jest to miejsce w aplikacji, gdzie możecie znaleźć oferty sprzedaży najróżniejszych przedmiotów. W teorii możecie tam zakupić dosłownie wszystko, ale w praktyce są to rzeczy związane bardziej z wędkarstwem i różne ubrania. Zresztą co ja wam będę opowiadał? Do aplikacji macie link w pierwszej linijce opisu, więc pobierajcie i sprawdzajcie. Więc co, spławiki są już pozarzucane i czekamy na jakąś rybę. W ogóle problem jest taki, że trochę wieje, a ja nie wziąłem żadnej kotwicy. Ale w ten sposób to udało się rozwiązać, że wiosło się tutaj wepchnęło między jakieś gałęzie i się nie przesuwamy. Więc no, elegancko. Stoimy w miejscu i łowimy. Jak tutaj nie będzie nic brało, no to sobie popłyniemy gdzieś indziej. Miejscówek tu jest mnóstwo.
Idziemy
Mówię ci, pod chlebem coś siedzi.
O,
Zaraz wyciągnę tu jakiegoś pięciokilowego lina.
też tak sądzę.
<laughs> Ty już dzisiaj zrobiłeś tak z pięć razy.
Nie, pierwszy raz.
Wcześniej ci się urwał spławik.
No, ale tak pierwszy raz.
No pierwszy raz ci się spławik nie urwał.
Ale ty jesteś niemądry.
Ara, weź nie hejtuj. Ty, bierze mi.
Żartuję.
Wzdręga. Znowu.
Cholipka.
Że co?
Cholipka.
Myślałem, że oliwka spadła do wody.
Ale silna. Jest kolejna wzdrążka.
O, była.
Była i się zmyła.
No. A jakby tak założyć ze cztery kukurydze? Myślisz, żebyśmy złowili więcej, czy bardziej nic?
Więcej.
Dobra, to zakładam jedną.
A ja też.
Ty, od razu branie. I jest.
A że takie niewielkie się prom.
O. No, wiesz, ja tam widziałem na tarze, to były dużo mniejsze.
Serio?
Tak.
Mama ikra farmę miał i ja, i ja.
Że co ty gadasz?
Czasem studiował hemoglobinę i ja, i ja.
Że co studiował?
<laughs> Hemoglobinę.
No dobra. Jak coś, ja tego nie wytnę.
Wytnie, wytniesz.
Nie. Wszystko się nagrało.
Tak, tak.
Idzie w internet.
O.
Bez sensu, bo Mikołajowi coś bierze, a mi nie. I tak ciągle. Wypowiedz się na ten temat.
Nie bierze mi nic.
No teraz nie bierze, ale przed chwilą brało. I myślę, że oszukujesz.
Może dlatego, że nie przerzucałeś przez pół godziny.
Dobra, cicho bądź. Jest kolejna wzdręga. Tym razem troszkę mniejsza. Właściwie to sporo mniejsza. Na kukurydzę. O, no i pięknie. Więc kolejna kukurydza na haczyk i zarzucamy.
Większa.
A ja wiem, czy większa.
A, a.
Ta pierwsza, co złowiłem, spora była.
No.
A te to małe się łapią. Już z dziesięć ich złowiliśmy.
No.
O, jakąś roślinę zahaczyłem. Ej, zamieńmy się miejscami. Muszę coś zobaczyć. Dobra?
Nie.
Czemu nie? No bo ty mi nie dajesz tam zarzucić teraz.
Zarzucaj.
Bo chciałem sobie zarzucić o... tu. Tak średnio tu coś bierze. Więc teraz rybki tu trochę przestają współpracować i płyniemy gdzieś indziej. Gdzie płyniemy, jak myślisz?
Nie wiem, może tam gdzieś się trom.
Dobra, możemy tam podpłynąć do tych trzcin. No dobra, to płyniemy. Więc jesteśmy teraz tutaj przy takim drzewie i zobaczymy, czy tutaj coś będzie brało.
Więc wróciliśmy z powrotem tutaj, gdzie łowiliśmy na początku. Próbowaliśmy tam i tam, tego już wam nie nagrywałem. I niestety ani brania, więc jesteśmy z powrotem tutaj i próbujemy. Może jeszcze coś tutaj się złowi. Chociaż nie wiadomo czemu troszkę przestało tu brać. I tutaj się coś jeszcze złowiło. Taka wzdręga, więc fajnie. Niewielka strasznie, ale coś wpadło. Słuchajcie, generalnie to będziemy już zawijać, głównie dlatego, że nadchodzi burza. Już co chwilę słychać naprawdę dosyć głośne grzmienie. Totalnie tego nie widać, po niebie w sumie też, ale naprawdę ma zaraz chyba być burza. Zresztą tak jest w prognozie, więc co, będziemy już zawijać. Mam nadzieję, że odcinek jako tako się podobał. Byliśmy krótko, ale coś tam wpadło, więc to by było na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia i siemano.
I woda.
Okej.
Żebym skapaka.
Teraz wiosła jakoś ogarnąć i nagrywam.
Jakoś tak, żeby mnie też w sumie nie było widać, proszę.
No dobra.
Kula.
Zajebał panoramę.